Cześć! Z tej strony Błażej z kanału BricKowski i tak jak mogliście przed chwilą zauważyć, dzisiaj nieco inny film, ponieważ na początku pokazałem wam kilka przebitek ze sklepu, bo też nie miałem za dużo czasu, żeby nagrywać akurat wczoraj na otwarciu. No a teraz pokażę wam od razu to, co sobie zakupiłem, no i też przy okazji powiem wam moje spostrzeżenia na temat samego otwarcia, organizacji i tak dalej. Także tu już jest pierwszy zestaw, a jeszcze rzeczy w torbie. Zapraszam do oglądania! Słuchajcie, jakoś w okresie wakacyjnym LEGO zapowiedziało nam nowy zestaw z linii lego Ideas The Office i przyznam się szczerze, że tego serialu nie oglądałem do momentu właśnie jakoś 3, może 4 tygodni wstecz. No pomyślałem sobie, firma LEGO jakiś zestaw właśnie wypuszcza z tego serialu, ja go nigdy nie oglądałem, może mnie zainteresuje. Oglądałem kilka odcinków i już wiedziałem, że będę chciał mieć ten zestaw w swojej kolekcji, bo ja jestem takim typem człowieka, że jak coś oglądnie, obejrzy bardziej, bo może się nie właściwie tutaj właśnie wyraziłem, to chcę to mieć po prostu w swoich rękach i tak właśnie jest z tym, dlatego lubię właśnie serię na licencji, bo jak sobie coś oglądam właśnie w komputerze czy telewizji, to zawsze chcę to mieć. Oczywiście to nie jest jakby sprzyjające dla mojego portfela, no ale dla mojej kolekcji oczywiście jest. Na pewno na uwagę zasługują te figurki, słuchajcie, jest ich 15. Tak naprawdę jest tutaj wręcz każdy. Jest Dwight, jest Michael, Jim, Pam i wiele innych postaci. Angela, Toby, z tego co zapamiętałem, też Stanley, Kevin. Naprawdę jest tutaj ich 15 i niektórzy są naprawdę bardzo podobni, niektórzy trochę spartaczeni moim zdaniem, ale na pewno większość figurek jest tutaj godna uwagi. No i oczywiście zszywacz Dwighta, którego Jim mu w galarecie tutaj jakby ten zszywacz stężał w tej galarecie, taki był psikus. Taki mały spoiler, ale po więcej zapraszam Was oczywiście na Netflixa, na serial The Office. 1164 elementy, numer katalogowy 21336, wiek 18+. No i zobaczymy sobie jeszcze zestaw z tyłu. Nie będę go jakoś mocno omawiał, no bo jednak to nie jest recenzja, nic, tylko bardziej przedstawienie tutaj zakupów. Na pewno właśnie biuro jest bardzo dużo, ma tam easter eggów, widziałem już jakieś, naprawdę jest tutaj, mi się wydaje, że jest ich na tyle dużo, że wszystkich jeszcze nie wyłapałem i po prostu podczas składania będę się sam zaskakiwał, także już się nie mogę doczekać, aż złożę ten zestaw, chyba sobie nawet go zacznę dzisiaj bądź jutro składać, no bo nie ma co zwlekać, zestaw jest nowy, świeży, tak naprawdę 2 tygodnie po premierze zakupiony, także nie mam zamiaru na pewno z tym zwlekać i może na jakichś shortsach coś z tym pokombinuję, jak będę miał czas. No ale tak, spostrzeżenia ze sklepu może za chwilę Wam powiem, ale jeszcze najpierw dokończymy te zakupy, albo podczas zakupów zobaczymy, jak to się uda. Dostałem też gratisowy zestaw, który właśnie mówiłem, że raczej będzie też w Łodzi. W Gdańsku się nie udało, w Łodzi się udało. Dlatego mówiłem, że będę czekał właśnie na Łódź. No i sobie taki zestawik zgarnąłem. Jest to mój pierwszy zestaw w kolekcji i też mi się on naprawdę podoba pod względem chociażby naklejek. Także mi się naprawdę ten zestaw podoba i moim zdaniem to nie jest jakiś taki zapychacz, chociaż tamten sklep był w skali minifigurki, ten jest w skali mikro, no ale to jest coś nowego. Na pewno wolałbym takie zestawy teraz dostawać niż ciągle te jedne zestawy, które dostawaliśmy bodajże od 2015 roku aż do 2021, także przez 6 lat otwarć LEGO Store'ów. Nie mam tego sklepu jeszcze z 2012 roku, no ale to oczywiście albo się nadrobi, albo nie. Mówię o takim czarnym, może wam tutaj wkleję zdjęcie tego sklepu, ale on jest dosyć drogi, jakieś 300-400 zł na zagranicznym Bricklinku, więc raczej to nie jest plan na jakiś najbliższy czas.
Co do otwarcia, jeszcze teraz tak powiem właśnie w ramach takiej przerwy od pokazywania zakupów, na pewno będę z wami szczery i powiem, że moim zdaniem to było najgorsze otwarcie, na jakim byłem, ze względu takich, że no nie za bardzo organizacja była moim zdaniem przemyślana. Nie wiem, jakby to można było lepiej zrobić, ale na każdym otwarciu ludzie zachowywali się kulturalnie, tak mi się przynajmniej zawsze wydawało. No i można było sobie z nimi fajnie porozmawiać i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście te osoby, które były na poprzednich otwarciach, to nadal kontakt jest świetny i, że tak powiem, byli ludzie dla siebie wzajemnie mili, ale też zdarzały się takie, że tak powiem, osoby, które naprawdę kłóciły się o to, czy są jedną osobę przed, czy jedną osobę za. Poza tym, już nie wspominając o fakcie, że jak otwarły się drzwi do galerii, to wszyscy lecieli na hura, naprawdę biegli w taki sposób, jakby to była walka o śmierć i życie, także naprawdę mnie to dosyć przerażało. No i takie są moje spostrzeżenia na temat tego otwarcia, że tak powiem, takiej bardziej sfery pozaklockowej. Także mówię, że no, organizacyjnie z wejściem do samej galerii, do samego wejścia przed sam sklep, nie wiem, jakby to można było inaczej rozwiązać. No i też ludzi była masakryczna ilość, tak naprawdę chyba największa dotychczas jakakolwiek była, no bo jednak też Łódź jest w centrum jakby naszego kraju, także tutaj nie ma co ukrywać, że ludzi na pewno było masa. Też co do niedopatrzenia, i to naprawdę jestem zawiedziony, bo słuchajcie, tak jak pokazywałem wam haul z Gdańska, dostałem tile'a z napisem I love Lego Store Gdańsk. A dostałem w Łodzi tile'a I love Lego Store Lodz. Także to naprawdę jest dla mnie niedopuszczalny aspekt i nie będę tutaj ukrywał tego, no bo słuchajcie, mamy tak naprawdę miasto polskie, które jest chyba tak naprawdę takim miastem, które składa się z 3/4 z liter polskich i nie ma innego takiego miasta, bo Kraków, Warszawa oczywiście jest z wszystkich polskich, ale Wrocław, Toruń, wszystkie takie miasta mają maksymalnie gdzieś tak jedną literę polską, przez co to by się nie rzucało w oczy. Jak we Wrocławiu mieliśmy napis Wrocław, nic na ten temat nie wspominałem, bo mi to po prostu nie przeszkadzało. Ale to wygląda totalnie jak jakieś inne słowo i szczerze powiedziawszy, moim zdaniem, jeśli już taki tile powinien powstać, to lepiej by było zastąpić ten napis Lodz na przykład po prostu rysunkiem, słuchajcie, łódki. I to by było na pewno fajnie marketingowo rozwiązane i też każdy by wiedział, o co chodzi i byłoby to na pewno ciekawsze niż taki naprawdę brzydki moim zdaniem napis, ale oczywiście klocek jest unikatowy, to nie zmienia faktu. Także to jest kolejna oczywiście rzecz, którą się dostawało przy wyjściu znowu ze sklepu i było ich 1000 sztuk.
Ten zestaw od 575 zł. No i słuchajcie, Office kosztował 570 zł, a więc musiałem dobrać sobie figurkę z serii 23. Nie macałem jej, ale potem jak wyszedłem ze sklepu, bo miałem więcej czasu, udało mi się jakby wyczuć figurkę i jest w środku smok, którego nie miałem, także to jest na pewno super opcja, bo po prostu tej figurki nie miałem w swojej kolekcji, przez co nie będę musiał się z nikim wymieniać albo ewentualnie sprzedawać. Też zawiodło mnie to, że oczywiście były podwójne punkty VIP, to na pewno super i przez to też dostałem polybag VIP, ale muszę wspomnieć, że nie było już rozbitków. Było ich około 80 sztuk, z tego co mi wiadomo, albo 60, coś takiego mówili ludzie. No i naprawdę tylko te pierwsze osoby dostały ten gratis. Ja też nie wymagam, żeby tych gratisów było, że tak powiem, chociaż powinno tak być, nie ukrywajmy, żeby jednak ci ludzie, którzy przyjechali na ten pierwszy dzień sklepu LEGO, dostali to, na co tak naprawdę oczekiwali, a nie, że pierwsze osoby, które tak naprawdę niekoniecznie mogły być pierwsze w kolejce, bo się na przykład szybciej biegły do samego LEGO Store'a, bo naprawdę były takie sytuacje, że ludzie za kimś po prostu dłużej czekały w kolejce niż ludzie, którzy byli przed w kolejce, bo pierwsze osoby choć czekały nawet o pierwszej w nocy, słuchajcie, w kolejce, a niektórzy, którzy, nie wiem, przychodzili, dajmy na to piąta, szósta, nawet nieraz ósma, znaczy może nie ósma, bo o 7:30 otwierali bramki, ale w sensie nie bramki, tylko samą galerię, przez to tam ludzie wtedy się dostawali. Ale no mówię, o 7 ludzie może nawet mogli być prędzej w kolejce niż ci, co zostali o pierwszej, co jest dla mnie absurdalne. I też nie dostały takie osoby, pewnie niektóre rozbitka, także to naprawdę współczuję im. Ja również jestem w tym gronie osób, ale ja czekałem od 6:30 około, więc jakby wiecie, tutaj ból nie jest aż tak mocny jak dla tych osób, które jednak całą noc poświęciły na to, żeby dostać wszystkie gratisy i tak dalej. Na pewno się cieszę z tego polibaga, bo jest tutaj sporo ciekawych części, z czego co pamiętam 6 szkieletów, miśki i też chciałem sobie te polibagi zebrać, bo pirackich mam dosyć sporo. Ten mi wystarczy jeden, tak naprawdę piracki też mi wystarczy jeden, ale po prostu robiłem dużo zakupów w tamtym okresie, przez co ich mam wiele. No i czekamy teraz na zimowy i tak dalej. No i to by było chyba na tyle, ale jeszcze miłym akcentem oczywiście zawsze są briki rozdawane w kolejce, tylko że tym razem też. I to był na pewno świetny traf, jeśli ktoś naprawdę potrzebował tych elementów, bo jeden pan chodził z pełnym kubełkiem pajęczyn i ja sobie wziąłem dwa razy po jednej sztuce pajęczyn, tyle mi się wydaje, że starczy, tym bardziej, że teraz widzę, że w Halloweenowym też jest jedna pajęczynka, także naprawdę pajęczyn już będę miał w kolekcji dosyć sporo. No i jakieś tutaj briki w postaci takich kolorów, to też się przyda nieraz pod jakieś fundamenty w mokach, także Napiszcie, co sądzicie o tym, ja swoje zdanie wyraziłem. Pokazuję to wszystko na jednym kadrze. I napiszcie, czy lepiej właśnie robić tego typu materiały, czyli jakieś tam przebitki na początku ze sklepu, coś takiego, krótkie, może 2-3 minuty, coś takiego, a później dogrywać haul w tym samym czasie, żeby to było wszystko szybciej zgrane i na temat, czy jednak to rozdzielać jak do tej pory to było, czyli robię najpierw oczywiście cały vlog jakby z otwarcia, a później haul. Ale wydaje mi się, że taka opcja będzie lepsza, tym bardziej, że szybciej dostaniecie chociażby film do oglądania na kanał. Także napiszcie, co o tym sądzicie na pewno w komentarzach, a ja dzięki za oglądanie, do zobaczenia do następnych i cześć!